Dzień dobry wszystkim. W oczekiwaniu jeszcze na gości zapraszam do wystąpienia wójta Rafała Kowalczyka. Tu dziękujemy pięknie. Szanowni druhowie strażacy, szanowni Państwo, w imieniu Zarządu Ochotniczej Straży Pożarnej w Rząśniku Włościańskim oraz Publicznej Szkoły Podstawowej w Rząśniku Włościańskiej, Włościańskim całej społeczności witam Państwa bardzo serdecznie na uroczystościach obchodu Dnia Strażaka. Nieczęsto się zdarza, że nasza mała miejscowość, nasz mały Rząśnik może gościć tak wielu wspaniałych osób i takich wspaniałych druhów strażaków, którzy dzisiaj obchodzą swoje święto. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie naczelnik Ochotniczej Straży Pożarnej w Rząśniku Włościańskim, druh Zbigniew Kuśpiel. I dyrektor tutejszej szkoły Krystyna Szołkowska. Właśnie oczekujemy na tutejszego proboszcza, księdza kanonika Leszka Rukata oraz księdza profesora Mariusza Chmielewskiego. Ale jest już z nami, z nami i serdecznie go witamy. Radny Sejmiku Województwa Mazowieckiego, pan Stanisław Rybski.
Witamy pana Rafała Kowalczyka, wójta i prezesa zarządu oddziału gminy.
Witam Państwa serdecznie. Grupa teatralna KOSA, działająca przy Publicznej Szkole Podstawowej w Rząśniku Włościańskim. Dzisiejsze przedstawienie dedykujemy wszystkim strażakom, którzy obchodzą swoje święto. Nasz autorski program pod tytułem To zaszczyt być strażakiem został przygotowany specjalnie na to spotkanie. Spotkanie ludzi, którym na sercu leży dobro i bezpieczeństwo innych. Zapraszamy Państwa do obejrzenia naszego programu i życzymy miłych wrażeń.
Chodzi ciorny jeruta ciorna ja, do Rząśnicka ja, straż pożarna ja, ogień krasnieje, strażak biegnieje, on to pierwszy raz patrzy straży las. Ogień krasnieje, strażak biegnieje,
On to pierwszy raz w akcję straży wlazł, oczy czarne je, ruka czarna ja, spasła cały dom straż pożarna ja.
Toś się dzisiaj sprawił, Konradek. Twoja pierwsza akcja i już taki sukces. To żeby nie ty, to te krowy by spłonęły.
Oj tam, panie komendancie, przecież to pana zasługa. Pan jest moim wzorem do naśladowania. To od pana komendanta wszystkiego się nauczyłem.
No nie zaprzeczę, nie zaprzeczę. Ale że z ciebie taki chwat będzie, to już dawno było wiadomo. Posłuchajcie państwo, skąd ja to wiedziałem. On już jako mały chłopiec uratował dziecko z płonącego domu.
Ale spokój we wsi. Wszyscy przy robocie. Wy kopiecie piłkę, gracie se w zbiaka, a ja muszę bawić płaczącego brata.
Zostaw go w chałupie, nikt nie zauważy, a nam tutaj bardzo potrzeba bramkarza. No, stawaj na bramkę, nie patrz na chałupę, a do domu pójdziesz przed południem.
Oj, chłopaki, tego mi trzeba, ale żeby ojciec o tym nic nie wiedział.
Dobrze, już nie marudź, przyłóż się do grania.
O, idą dziewczyny! Chodźcie, chodźcie do nas. Ty zagrasz w ataku, a ona zagra w obronie.
Poczekajcie trochę, za nami szedł Konrad.
Oj, babskie gadanie. Konrad, Konradek! Zaraz go wybiorą swoim kapitanem.
Cześć wszystkim! Cześć Konrad. O, świetnie, zagrać z dziewczynami, bo gdy gramy z tobą, zawsze wygrywamy.
Ja to nie wiem, co wy widzicie w tym Konradzie, że tak ciągle wszystkie za nim łazicie.
Skończ już te swoje głupie gadanie, jak nie wiesz, to ci powiem, bo do Konrada mamy zaufanie. Przestań z nim gadać, szkoda strzępić języka.
Przestańcie, gramy! Mam na grę godzinkę czasu, a wy z dziewczynami jazgot urządzacie.
No dobra, chłopaki, ja gram z dziewczynami, a wy tak jak zawsze rozstawiajcie się sami. Konrad jak zwykle wszystkimi dyryguje, a kto ci dziś hełm popilnuje?
Masz narąbane z tymi strażakami. Cała dzieciarnia z ciebie się śmiała, jak komendant podniósł palec do góry, popatrzył na ciebie z góry i ci w oczy prosto powiedział: jesteś w smyku za mały na strażaka.
Konrad tak biedny otrzymał zadanie, ha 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 ha. Pilnować i czyścić hełm komendanta straży, ha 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 ha.
Dość tego gadania, zabierajmy się do grania. Spójrzcie, jakie chmury wiszą nad wsią naszą.
Z meczu będą bici, słyszycie? Dudni już w całej okolicy.
O rety, co się dzieje? Ale będzie burza, pioruny szaleją.
Jacek, goń do domu! Braciszek twój mały straszył się bardzo. Przecież jest sam w domu, bez mamy.
Ale walnęło, mi wciąż w uszach brzęczy. Patrzcie, jakiś dym się snuje nad Jacusia chatą.
Co to?